Taki malutki smuteczek. Molly, zobacz, co ja mam. Super, co? A ja mam najwięcej. O rany, ale ekstra. Przestańcie się ze mnie śmiać. Ja będę próbować jako pierwsza. Mmm, jakie pyszności. Dzyń, dzyń, dzyń. Ten patyczek jest taki zabawny. Można się nim pobawić. Mam tego dosyć. A masz! Aj, puść! Mój biedny paluszek. Uff. Chodź do mnie, mój pyszniutki lizaczku. Mm. Oj, nie da rady go ugryźć. Ale mam pomysł. Rozbiję go! O tak! Od razu lepiej. Teraz mogę sobie pochrupać. Mmm, jakie to dobre! O tak. Skończyłam. Teraz twoja kolej. Nareszcie! Ym, tylko jak go pokruszyć? Młotek? Nie, lepiej wezmę ogromny młot.
Wow.
Lecimy z tym! I bum! Bum! I jeszcze! I jeszcze! Och, to nie takie łatwe. I jeszcze troszkę. Rozbiję go. O tak, udało się. Dziewczyny, możecie się częstować. Wystarczy dla wszystkich. Mm, jakie dobre. To prawda. O tak. Co za słodki rekin, taki ładny. Wow. A mój rekin to prawdziwy drapieżnik. O rety! Zgadza się, w tej rundzie mam szczęście. Dostałam ogromnego rekina. Dziewczyny, dziewczyny, zacznę pierwsza. No dobra. Chodź tutaj. Jaki słodki żelek. Super. Smaczny, ale mało. Teraz ty, Chloe. Tak, tylko jak to ugryźć? Jakie to gumowe. Nic nie wychodzi. Mm, dobra.
Ach tak? I tak cię zjem. Spróbuję rozerwać. Pomożesz mi? No, dawaj. Ciągniemy, ciągniemy. I jeszcze troszkę. Aj! E, tak czy inaczej cel został osiągnięty. Spróbuję tego ogonka. Mmm, jaki pyszniutki. O rety. Ja też teraz spróbuję. Ej, nawet o tym nie myśl, to moje. Proszę, chociaż kawałeczek. Powiedziałam, że nie. Mmm, pyszne. Kontynuuj. Nareszcie. Dobrze, czas przypomnieć sobie lekcję mojego senseja. Zaraz poszatkuję tego rekina na malutkie kawałeczki za pomocą moich tasaków. O rany! Jedziemy z tym! O tak, jeszcze chwilka i zaraz sobie zjem. Super! Ale show trwa dalej. Teraz za pomocą tych łopatek podrzucę każdy kawałeczek w powietrze i złapię je buzią. A prosto do celu. Wow! Gdzie ona się tego nauczyła? O ja cię, brawo! Dziękuję, dziewczyny. Wiem, że jestem fajna. Jakie małe, jakie gorące! O ja cię. Jakie to jest ostre, nie do wiary. Dziewczyny, za co taka kara? To całe wiadro! Chloe, zacznij pierwsza. Ja? No dobra. Nic nie poradzę. Mam tylko nadzieję, że po takiej małej porcji nic mi nie będzie. Ojej! Buzia mi płonie! I czuję, że w środku zaraz będzie pożar. Uff, zagrożenie minęło. Teraz ty. E, ja? Tak? Nie chcę, proszę, nie chcę! Czekaj. Bezpieczeństwo przeciwpożarowe ponad wszystko. Dobrze, jestem gotowa.
Och. To jest mega ostre! O rany! Wody! O, dzięki, tak lepiej. Teraz ty zaczynaj. No dobrze. No to co, makaroniku, nie boję się ciebie. Hej! To było za wcześnie. E, sorki, nie chciałam falstart. Lepiej uważaj, jeśli jeszcze raz, a mam cię! Nie lej we mnie wodą zbyt wcześnie. Ja tylko sprawdzałam, czy działa. Zaczynam jeść ostry makaron. Najważniejsze to się nie zatrzymywać i nie myśleć o ostrym smaku. Ojej, już nie mogę. Zaraz spłonę! Wody! Czekam, czekam, wszystko okej. Wody! Potrzebuję wody! O jacie, jesteś jak smok! Chyba czas ją ugasić. Nie, jeszcze za wcześnie. Ja płonę! Już się skończyło? Troszkę za późno z tą wodą. Zawsze chętnie ci pomogę. Dobra robota. No, uratowałam wszystkich. Jaka mała porcja gumy. Ledwie ją widać. O rany. Piękna, co? Wow! Zgadza się, dostałam gigantyczną porcję. Ekstra. Chloe, ale masz ucztę. Nie nabijajcie się ze mnie, co z tego, że mam małą porcję. Ale na bank jest najpyszniejsza. Otwieramy opakowanie. Wyciągamy gumę. I delektujemy się jej niesamowitym smakiem. Mmm, ciekawe jaki balonik wyjdzie. Patrzcie, jaki malutki i uroczy. Nic nie widzę. Chwilka. A teraz? Rzeczywiście to balon. Ale to mega śmieszne, żeby oglądać balonik pod lupą. Wielkie mi rzeczy. Zaraz wam pokażę, jak wygląda prawdziwy balon z gumy. Mmm, jakie to pyszne. Żujemy i dmuchamy. Widzicie? I nie trzeba żadnej lupy. Tak, naprawdę jest duży. Patrzcie, co mi wyjdzie. O jacie! Ta porcja jest niesamowita. Zaraz ją zjem.
Mmm, jakie smakowitości! Bardzo pyszne. Wręcz nie mogę się oderwać. Po prostu eksplozja smaku. Można to też zwinąć w ten sposób. A? Ekstra. Okej, dziewczyny, ostatni kawałek i zaczynam dmuchać balona. Ojejku! To chyba nie jest zbyt bezpieczne. Ten balon jest ogromny! Oj. Czy to coś zawsze jest na jej ramieniu? Co będą mi gotować? Wiem, poproszę taki tort. Prościzna, poradzę sobie z tym. Potrzebna jest mąka i mleko. Teraz rozbijamy dwa jajka. Dodajemy masła i oczywiście cukru. I wszystko mieszamy. Wyjdzie z tego świetne ciasto, prawda, Wednesday? Rączka, działaj. Najpierw mąka. Do miski. Teraz mleko. Potem rozbij jajko. I nie zapomnij o cukrze. A teraz to wszystko wymieszaj. Ja dodam jeszcze coś od siebie. Tak, teraz jest zdecydowanie lepiej. Brawo, rączka. Co? Ręka zrobiła wszystko za nią. Kurczę. Dobra, Ben, weź się w garść, trzeba gotować. Wezmę muffinki i zrobię z nich pierwszą warstwę. Teraz przykryję bitą śmietaną i dodam kolejną warstwę mniejszych muffinek. I więcej bitej śmietany. Pięknie. Pyszności. Co ta ręka tam robi? Mój tort jest prawie gotowy. A gdzie jest rączka? Nikt jej nie widział? Nieważne, zabieram się za tort. Z pomocą noża pozbędę się niepotrzebnych kawałków. Przynajmniej to mi rączka przygotowała. Trochę tu, trochę tam. To co trzeba. Wyszedł mi prawdziwy mózg. Podoba ci się, Betty? Oczywiście, dziwactwo. Tort sam się nie zrobi. Czas na poziom drugi.
Pokryję biszkopt kremem. Trzeba to zrobić bardzo dokładnie. A teraz wygładzę wszystko szpatułką. Super. Tort ma chyba za mało dekoracji. Zaraz to naprawimy. Foremki pokryję mleczną czekoladą. A żeby szybciej stwardniały, wystarczy ciekły azot. Teraz masa czekoladowa. I oczywiście orzechy. Kilka ruchów. I wyszły mi prawdziwe em and emsy. Duże dam tutaj, a na wierzchu wysypię małe. O tak, moje ciasto jest gotowe. Przeszłam samą siebie. Prawda, Wednesday? Jest za słodki. A do mojego dodam więcej krwi. I oczywiście oczy. Teraz jest lepiej. Paige uwielbia tęczę, więc ją dodam. Wspaniały tort. Wow, Wednesday, twój tort wygląda jak żywy. Oczywiście, że jest żywy, to mózg. Czas na degustację. To ogromny tort z em and emsami. Czy to mózg? Lepiej zacznę od tortu Bena. To tylko bita śmietana i babeczki. Jest dobry, ale nie jest prawdziwym tortem. Dobra, teraz ciasto szefowej kuchni. Wow, jakie ogromne cukierki! Jest niesamowicie przepyszny. Ciasto pewnie smakuje jeszcze lepiej. Wow, Betty, super! Dobra, chyba czas spróbować tortu Wednesday. Mam nadzieję, że to nie jest prawdziwa krew. Chwileczkę. To syrop truskawkowy. A to są żelkowe oczy z nadzieniem. Jakie pyszne. Wow, a ciasto smakuje bardzo dobrze. Wednesday, to jest zwycięstwo, nie mogę się oderwać. Wednesday, gratulacje. Uwielbiam ten tort. Chwileczkę. On się rusza? Czy tam jest ludzka ręka? A, pomocy! Ona jest na mojej głowie, niech ją ktoś zdejmie. O, jesteś rączka. No i co tam jest? Tym razem chcę makaron. Makaron? Nawet dziecko może to zrobić. Przecież jest makaron błyskawiczny. Otwieram pokrywkę, posypuję przyprawami i włączam czajnik. To wszystko. A co tam u... Co za ohyda! Rozsypała na talerzu obrzydliwe larwy. Wednesday, chyba Paige to się niezbyt spodoba. Pozwól, że to wyrzucę. Jesteście takimi mięczakami. Dobra, zrobię jej makaron.
Do galaretki dodam tylko troszkę wody i trochę czerwonego barwnika. Mieszam. Teraz za pomocą sekatora odetnę wystającą ze szklanek część słomek i wleję do nich płyn. W tym czasie rozdzielę ciastka Oreo. Nikt chyba nie patrzy. Nic na to nie poradzę, krem jest naprawdę dobry. A teraz zrobię kruszonkę. A na wierzchu położę moje żelkowe robaczki. Wyszło całkiem fajnie. Wyglądają jak prawdziwe robaczki. Rozłożę je na pokruszone Oreo. Oto i moje spaghetti. Wednesday jak zwykle w swoim stylu. A ja zrobię domowy makaron. Właśnie tak, a teraz musimy go tylko ugotować. Po co zadawać sobie tyle trudu, skoro można po prostu zalać kluski wrzątkiem? A teraz zamykamy pokrywkę. Powiedziałem, zamykamy. Ej, no nie chcę się zamknąć. Wiem! Stopię ją bezpiecznie żelazkiem. Ucz się, Betty. Szkoda, że nie mam się czego uczyć. Dobra, mój makaron się ugotował. Teraz będę go smażyć na głębokim tłuszczu. Rewelacja. Z wierzchu zetrę trochę sera. Dodam kilka pomidorów do dekoracji. Pięknie. Tyle wysiłku, a mój makaron jest równie dobry. Zaraz go otworzę. Kurczę. Za mocno zamknąłem. Co robić? Racja. Przyczepię słomkę na gumę. Tak będzie wygodniej. Tadam, mój makaron gotowy. Nasz też. Dużo nagotowaliście. Zacznę od najbezpieczniejszej opcji. Ojej, jakiś twardy. Wygląda dziwnie. Jest taki suchy, taki sobie. A co to jest? Czy to są robaki w ziemi? Chociaż nie są żywe. Dobra, próbuję. Dalej dam radę. Chwileczkę. To pyszne. To są żelki i Oreo. Dobra, co mamy dalej? Chyba nie będę potrzebowała widelca. Najwyraźniej trzeba użyć słomki, żeby przebić wieczko. Fu, to guma do żucia. No, spróbuję. Bulion jest dobry.
No i makaron też. Ben, wygrywasz. Bardzo mi smakuje. Serio? Wygrałem? O tak, tak to się robi! I co teraz? Okej, patrzcie. Chcę ciastko z kawałkami czekolady. Tak jak na zdjęciu. Łatwizna! Wystarczy wyjąć je z pudełka. I po wszystkim. Jednym się poczęstuję. Pyszności. A co u pozostałych? Tym razem nie przegram. Bierzemy mąkę, mleko, dwa jajka i wszystko mieszamy. Teraz musimy rozwałkować ciasto. Prościzna. Dobrze, że wzięłam ze sobą ulubiony wałek. Teraz wycinam ciastka za pomocą foremki. Zrobię kilka kształtów. To moja ulubiona foremka. Pięknie. Jej, Wednesday, co tam masz? To tylko gilotyna do ciasta. Trzeba je pociąć na kawałki. A teraz formujemy na kształt palców. I co to za palec bez paznokcia? Ułożę je na blaszce. Zrobię jeszcze lukier z cukru, wody i barwnika. Wszystko dokładnie wymieszam i pokryję nim nasze paluszki. No to czas je upiec. Podłączamy przewody i jedziemy. O tak. Są gotowe. Jak ci się podoba moje danie, Betty? Niezwykłe. Moje ciastka też się upiekły. Teraz muszę pokryć je czekoladą. I mam tyle kolorów czekolady, ile kształtów. Muszę je tylko ułożyć i moje danie gotowe. Super. Co za masakra. Jesteście takie powolne. Już dawno mam prawie wszystko gotowe. O nie, zjadłem wszystkie ciastka. Co robić? Mam pomysł. Zrobię tosty. Wezmę trochę kremu z białej czekolady. Och, tak ładnie pachnie. O nie! Tosty się spaliły. A dobra. Posmaruję je kremem i skleję.
Wygląda jak Oreo. Chociaż nie, to nie ten kształt. Zjem to, co niepotrzebne. No, tak jest lepiej. Paskudne nawet dla mnie. Dobra, próbuj, Paige. Wow, tym razem naprawdę się postaraliście. Poza Benem. Co to w ogóle jest? Czy ktoś to jadł przede mną? Fu, to wszystko cieknie. Nie, dzięki, nie będę tego jadła. Co jest następne? Myślę, że to paluszki wiedźmy. Dobrze wyglądają. I świetnie smakują. Pyszne, nie mogę się oderwać. Dobra, a teraz ten burger. Tyle różnych ciastek, które wyglądają jak prawdziwy burger. O tak, ta ciasteczkowa bułeczka jest pyszna. Zjem wszystko naraz. Mmm, takie chrupiące i czekoladowe. Uwielbiam te ciasteczka. Betty przeszłaś samą siebie. <laughs> No w końcu. Wygrałam, nie mogło być inaczej.